Cześć! Pamiętacie odcinek z właśnie jak stworzyć mapę w Brawl Stars? Teraz wam pokażę coś.
O, a tu strefa, ciekawe, czy zadaje obrażenia. Zaraz sobie to przetestujemy. Musimy poczekać na strefę i zobaczymy, czy zadaje obrażenia. Dwóch zostało? Zadaje, zadaje, zadaje i to dość spore. Tysiaka zadaje. Ale Colt myślę, że jest właśnie jedną z lepszych postaci właśnie w tej aplikacji. <laughs> Co jest? Weszłam w wodę. Dlaczego? Ej, ale buga odkryłem. Wystarczy wejść tutaj na takie coś i tak właśnie chodzić sobie. Czyli na ten róg wejdźcie i właśnie tak sobie chodźcie i wtedy właśnie odkryjecie tego buga. Wejdziecie sobie na wodę. Dobra, więc już odkryliśmy pierwszego buga. O, tu jest szelka. Ej. Teraz pytam, y, jak stąd wyjść? Tak jakby, jak stąd ja mam wyjść? Bo no, trochę tutaj tak średnio bym powiedział, co ja stworzyłem. Ja nie mogę, z tą mapą to nawet nie wiem, czy bym sekundę ugrał na niej. Dobra, i dawaj, dawaj, tym bugiem, tym bugiem robimy to, robimy to, robimy to tym bugiem. Tu, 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 tu. Nie przejdę dalej. Dobra. Niestety zginę. Chyba że wygrałem. Haha, wygrałem. <laughs> I tu, tu górą się dało przejść. Dobra. Więc to na tyle w tym odcinku. Link do aplikacji oczywiście macie w opisie. Ja się z wami żegnam. Subskrybujcie ten kanał i pa!